Cześć, witam Was serdecznie. Przychodzę dzisiaj z nie... nieulubieńcami. Nieulubieńcy i nie. Cześć, witam Was serdecznie. Przychodzę dzisiaj... No nie nagram tego dzisiaj, no nie nagram. Cześć, witam Was serdecznie. Przychodzę... Joanna, no skup się, przecież to nie jest takie trudne. Nagrywasz już te filmiki tak długo i nie umiesz dalej, dalej nie umiesz, jeszcze się nie nauczyłaś. O M G. Cześć, witam Was... Cześć, witam Was serdecznie. Cześć, witam Was serdecznie. Przychodzę dzisiaj z niekosmetycznymi ulubieńcami miesiąca. Kosmetycznie już byli, doktor... Cześć, witam Was serdecznie.
Czekaj, nie nag- czy ja to nagrywam?
Jest czerwona kropka? Chyba tak, bo ja już puściłam.
Jest czerwona kropka. Mhm.
No i jeszcze oczywiście... Czemu taka blada jestem? Jeszcze raz. Chociaż w sumie może być, ale jeszcze raz.
Że co?
Że mogłam powiedzieć bez nazwiska.
No.
Um, muszę dużo czytać, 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 jeszcze raz czytać. Ramiona, brzuch, uda, pośladki. Nigdy nie stosuję tego na ramiona. Hmm, muszę o tym pomyśleć. No dobra. Co jeszcze, bo ja nagrywam. No dobra. Nadający objętość, em, który kosztuje jakieś pięć, cztery, pięć euro. Coś mi się dzieje z oczkiem. E, to jest P M D, czyli Personal Microderm... E, to jest P M D, Personal Microderm... E, będąc przy mikrodermabrazji, dostałam ostatnio urządzenie, które wygląda tak. E, to jest P M D, czyli Personal Microderma... E, Twoje ulubione... Cześć, witam Was serdecznie w ostatniej już serii. Biedronka! Patrzcie, przyniosłam Biedronkę. Spoko, co mam teraz z nią zrobić? Nie ma nagrywania, muszę ją wypuścić, bo mi nasika na palce. Godzina mi zeszła. I zniszczonych zabiegami fryzjerskimi. E, moje...
Dzisiaj przychodzę z recenzją i pokazem. E, e, to są... Bo telefon mi dzwoni. No. Pokażę Wam, jaki efekt dają mm, kolejne produkty.
Wielka scena, mnóstwo dzieci i pamiętam, jak tam...
I wszystkie dzieci razem.
Tak, dokładnie, dokładnie.
Panie Sówki, prosimy. Tutaj. Potem zrobimy zbliżenia tam na ciuchy i na też, a ja zapomnę. E, to też na pewno się to przyda. Tak, słucham? E, kolejna twarz. Kolejna twarz. Kolejna twarz. pięćdziesiąt twarzy Joanny. Nie czytałam tej książki, więc się nie wypowiem. Jest rano, rano, e, godzina ósma. E, nie, bez sensu. Intensywnie rzeźbi i modeluje sylwetkę. Pff. O, dobry żart. Cześć! I wiercą, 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 wiercą. Tak cały dzień. Non, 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 non. O nie. Mogliby tak, kurczę, kawałek przerwy sobie zrobić. Mogliby. Błagam. To jest jakiś horror, koszmar. O, jest cisza. <clears throat> Nie za długo, nie za długo, nie zdążę się wyrobić, żeby powiedzieć to, co chcę. O, nie, nie, fałszywy alarm. Jest cisza. Nie. Zaraz do nich pójdę i powiem, że tu się pracuje. No masakra, przecież ja muszę zaraz iść. W siną dal. Obczaję, co to za pies i nagrywam. Pies... Szczeniak.